Proszę Państwa, rozpoczynamy uroczystość przekazania i poświęcenia ciężkiego samochodu ratowniczo-gaśniczego. Meldunek złoży dowódca uroczystości, naczelnik druh Paweł Sroka, brygadierowi, starszemu brygadierowi Jackowi Michalakowi, komendantowi miejskiemu Państwowej Straży Pożarnej w Poznaniu.
Pododdziały baczność, pododdziały na prawo patrz.
Melduję Ochotniczej Straży Pożarnej po uroczystości poświęcenia i przekazania wozu strażackiego. Pododdziały baczność, pododdziały spocznij.
Szanowni Państwo, druhny i druhowie, witam serdecznie na uroczystości poświęcenia wozu strażackiego zaproszonych gości. Jana Grabkowskiego, starostę powiatu poznańskiego, Magdalenę Buczkowską, sekretarza powiatu poznańskiego, starszego brygadiera Jacka Michalaka, komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Poznaniu, Jarosława Dubickiego, członka Prezydium Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej oraz komendanta Ochrony Przeciwpożarowej. Dominika Michalaka, burmistrza gminy Mosina. Romana Kolankiewicza, zastępcę burmistrza gminy Mosina. Ewelinę Dudek, zastępcę przewodniczącej Komisji Budżetu i Finansów Rady Miejskiej w Mosinie. Elżbietę Miarecką, przewodniczącą Komisji Ochrony Środowiska, Planowania Przestrzennego i Bezpieczeństwa Rady Miejskiej w Mosinie. Adama Zydronia, radnego Rady Miejskiej w Kórniku.
Przemysława Mielocha, poprzedniego burmistrza gminy Mosina. Pawła Srokę, sołtysa wsi Radzewic.
Teraz poproszę księdza proboszcza o poświęcenie wozu strażackiego.
Pan z wami. Wszechmogący, wieczny Boże, w Twoich rękach są nasze losy, od Ciebie nasze życie zależy. Prosimy Cię, abyś zesłał swoje błogosławieństwo na ten wóz strażacki, który będzie służył naszej społeczności. Prosimy Cię, aby to Boże błogosławieństwo spoczęło na wszystkich strażakach, którzy będą nim służyć innym i nieść pomoc potrzebującym. Prosimy Cię, pobłogosław ten wóz i wszystkich, którym będzie służył, przez Chrystusa, Pana naszego.
Gratuluję Wam bardzo serdecznie, po prostu marzenia się spełniają. Pamiętam, jak w styczniu się spotykaliśmy, wszyscy dyskutowaliśmy, myślę, że Gratulacje serdecznie.
To będzie.
I szanowni Państwo, nadszedł czas podziękować, podziękowań za pomoc i wsparcie w realizacji zakupu tego wozu strażackiego. Z tego miejsca serdecznie dziękujemy Bartłomiejowi Wróblewskiemu, posłowi na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. O odebranie nagrody poproszę przedstawiciela pana Adama, Adama Zydronia. Brawo. Dziękujemy Dominikowi Michalakowi, burmistrzowi gminy Mosina oraz pracownikom Urzędu Miejskiego w Mosinie. Podziękowania również kierujemy dla pana Ziemowita Maląga, przewodniczącego Rady Miejskiej w Mosinie. Niestety, niestety pana przewodniczącego nie ma z nami i tutaj o odebranie podziękowania poproszę panią Elżbietę Jarecką.
Zapraszamy panią Ewelinę Dudę, radną Rady Miejskiej w Mosinie. Serdeczne podziękowania składamy panu Przemysławowi Mielochowi, poprzedniemu burmistrzowi gminy Mosina, który cały czas był w tym całym okresie pozyskania samochodu pożarniczego. Teraz nadszedł czas wystąpienia zaproszonych gości.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Muszę Państwu powiedzieć, że to jest najbardziej urocza tego typu uroczystość, w której uczestniczyłem, bo tyle podziękowań dla osób, które uczyniły od wielkich pieniędzy dyspozycji do bardzo niewielkich, ale jakże niezwykle ważnych. Każdy, kto, każdy z tych wymienionych osób cząstkę siebie, cząstkę tego, co miał, dał. Efektem jest ten piękny pojazd. Ja powiem szczerze, że to pokazuje, jak ważna jest rodzina Ochotniczych Straży Pożarnych. Jak wielu zabiega o to, żeby w tej rodzinie zasłużyć czymś. Trzymajcie się, moi drodzy druhowie i druhny, bo to, co robicie tutaj, to jest wasze. Nikt wam tego nie da. My możemy wam tylko pomagać.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że mogę tutaj dzisiaj z Państwem być. Pamiętam, rzeczywiście ubiegły rok, styczeń, gdzieś udało się tutaj akurat pozyskać środki z M S W I A. Tutaj zabiegał między innymi o to pan poseł Wróblewski, no ale drugiej części brakowało i tak naprawdę dzięki tutaj zaangażowaniu pana burmistrza Mielocha, tutaj przewodniczącego Rady, ówczesnego, obecnego burmistrza pana Michalaka i ogromnemu zaangażowaniu druhen, druhów z tej jednostki udało się, że dzisiaj przed nami stoi ten piękny, ciężki samochód ratowniczo-gaśniczy. Jestem przekonany, że dzięki wspólnej tutaj de- Determinacji, dzięki wspólnemu zaangażowaniu środków i budżetu państwa, i samorządu, dzisiaj mamy ten efekt.
Nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu podziękować całej społeczności lokalnej Radzewic, ale nie tylko, jak tutaj mieliśmy okazję usłyszeć. To bardzo ważne z punktu widzenia bezpieczeństwa, ale i też integracji naszej gminy. Także serdecznie bardzo dziękuję. A cały ten proces jakby zamawiania tego wozu pokazał, że bez waszego zaangażowania, bez wsparcia urzędu, urzędników, to by się nie udało. Więc to jest bardzo ważne i pokazuje, jak determinacja lokalnej społeczności, zaangażowanych ludzi pomaga poprawiać bezpieczeństwo, komfort mieszkańców i na tym wszystkim nam powinno zależeć. Jestem dumny, że mogę być przedstawicielem mieszkańców tak aktywnych i tak świadomych tego, jakie elementy są istotne z punktu widzenia funkcjonowania gminy, a bezpieczeństwo, jak mówi klasyk, jest najważniejsze. Serdecznie dziękuję i gratuluję.
Ostatni rok był dla nas wszystkim okresem intensywnej, wytężonej pracy. Czasem zdawało się również, że pracy ponad ludzkie siły. Ale z perspektywy czasu, patrząc na to, co się udało, możemy podsumować cały ten wysiłek jednym wyrażeniem. Było warto. Było warto dla społeczeństwa, dla ludzi, dla nas jako jednostki. Wszystko zaczęło się dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dowiedzieliśmy się o dofinansowaniu przyznanym nam na ciężki wóz ratowniczo-gaśniczy z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. W okresie od marca do czerwca tego roku podejmowaliśmy intensywne wysiłki merytoryczne w celu otrzymania wymaganego minimalnego wkładu własnego z budżetu Starostwa Powiatowego, Gminy Mosina i innych instytucji. Udało nam się ostatecznie otrzymać część wymaganej kwoty. W międzyczasie podjęliśmy się dwóch złożonych działań. Pierwszego, pozyskania we własnym zakresie kolejnych środków na wkład własny. Drugiego, przygotowania obszernej dokumentacji niezbędnej do ogłoszenia przetargu przy wsparciu urzędników z Urzędu Miejskiego w Mosinie.
W zakresie pozyskiwania środków we własnym zakresie rozpoczęliśmy zbiórkę datków na portalu zrzutka kropka p l. Nie siedzieliśmy jednak z założonymi rękami. Dzięki hojności mieszkańców z gminy Mosina, sąsiednich gmin oraz Poznania i okolic mogliśmy bezpłatnie odebrać złom i spieniężyć go na pobliskim złomowisku. Nie przesadzę, jeśli powiem, że nasi druhowie łącznie w kilka miesięcy na własnych rękach załadowali kilkadziesiąt ton różnych metali. Pomoc zaoferowały też firmy, fundacje, stowarzyszenia i osoby prywatne. Również bez ich wkładu finansowego i zaangażowania ten samochód nie stałby dzisiaj tutaj z nami. Nieoceniona była dla nas również wszelka pomoc merytoryczna otrzymana od wielu osób z różnych organizacji. Jesteśmy im za to ogromnie wdzięczni. W końcu, w październiku, udaje nam się podpisać umowę na dostawę samochodu, a dwudziestego dziewiątego listopada nowy wóz strażacki po raz pierwszy mija znak z nazwą miejscowości Radzewice i oficjalnie dociera do swojego docelowego domu, naszej remizy. Drodzy Państwo, nowy wóz to dla nas i dla chronionych mieszkańców nieoceniona wartość.